Synod z prawnego punktu widzenia to jest organ pomagający biskupowi w kierowaniu diecezją. Ale tak naprawdę on umożliwia uczestniczenie w tej władzy i rządzenia, i nauczania, i uświęcania bardzo szerokiemu gronu osób. I dlatego synod z języka greckiego to znaczy po prostu wspólna droga. I można by powiedzieć, że są dwa owoce czy dwa cele synodu. A więc z jednej strony synod ukazuje, czym jest Kościół. Jest objawieniem Kościoła. Synod jest nazywany epifanią Kościoła. Umacnia ten Kościół, a jednocześnie tworzy pewną bazę prawną przepisów, norm, zasad, instrukcji, które później będą służyły w codziennym życiu, bo oczywiście życie ma wiele różnych niespodziewanych sytuacji, ale musimy prowadzić duszpasterstwo czy uczestniczyć w tym duszpasterstwie w sposób uporządkowany. Kościół jest społecznością uporządkowaną, doskonałą, potrzebuje prawa. Ja jestem prawnikiem, może dlatego łatwo mi mówić o prawie, ale w Kościele prawo, przepisy służą zbawieniu. Służą zbawieniu. One nie są tylko po to, żeby karać winnych, żeby wydawać polecenia, żeby budować, tworzyć. Nie. Głównym celem prawa kanonicznego, również tego synodalnego, jest zbawienie człowieka, pomoc człowiekowi w dążeniu do zbawienia. I taki jest cel również naszego synodu. Pierwszy synod diecezji sandomierskiej odbył się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim, zaraz po odzyskaniu niepodległości, kiedy trzeba było wiele rzeczy uporządkować, yy, określić, zdefiniować. Ale to było już prawie sto lat po utworzeniu diecezji. Drugi synod miał miejsce już po reorganizacji granic diecezji, kiedy prawie połowa diecezji została erygowana jako nowa diecezja, diecezja radomska, natomiast do naszej diecezji doszły spore obszary z diecezji przemyskiej, lubelskiej i tarnowskiej. I znowu obszary, wiadomo, terytorium, ale na tych obszarach żyją ludzie, którzy mają swój sposób modlitwy, swój sposób myślenia, są pewne zwyczaje liturgiczne, przepisy. To wszystko trzeba było usystematyzować. I ksiądz biskup Wacław Świeżawski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zwołał ten synod, który zakończył się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Niestety tak jakoś się stało, że ten synod odbył się, przyniósł oczywiście owoce właśnie w, W postaci zawiązania tej wspólnoty diecezjalnej, umocnienia jej. Natomiast same przepisy wówczas promulgowane i uchwalone praktycznie nigdy nie weszły w życie. Jakoś nie wykorzystano tego momentu i one są dzisiaj. My chcemy do tych przepisów się odwołać, a więc ten synod zakończony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, on będzie punktem wyjścia dla nas. Tamta praca nie zostanie zmarnowana, tamten trud jak gdyby będzie fundamentem, na którym my będziemy budowali. I dlatego cieszę się, że ksiądz biskup Świeżawski, już emerytowany, biskup senior, który w tym roku obchodzi dwudziestopięciolecie sakry biskupiej i dziewięćdziesiąty rok życia kończy, w jakiś sposób też poprzez swoją modlitwę uczestniczy w naszym synodzie. Jak mówiłem podczas inauguracji synodu, wiele rzeczy się zmieniło i ciągle się zmienia, bo są przemiany i demograficzne, i kulturalne, i przemiany polityczne, ale przede wszystkim przemiany w naszej mentalności, w podejściu do Kościoła, do ludzi, do różnych zasad. Trzeba to wszystko zebrać, przedyskutować, zastanowić się nad tym i poddać pod dyskusję. Dlatego synod będzie odbywał się w, w trzech etapach. Pierwszy etap to jest przygotowanie dokumentu roboczego, Instrumentum Laboris. W tym celu zostały powołane komisje, komisja teologiczna, duszpasterska, do spraw duchowieństwa diecezjalnego, do spraw zakonnych, do spraw kultu Bożego, do spraw charytatywnych, do spraw ewangelizacji. Dziesięć komisji. One przygotują dokument. Członkami komisji są duchowni, osoby zakonne, świeccy i po roku ten dokument, dokument powinien być gotowy. Następnie przez kolejny rok będziemy dyskutować różne kwestie poruszone w dokumencie. Ta dyskusja będzie odbywała się w ramach zespołów synodalnych, w dekanatach, a także zespołów, które zostaną powołane w ramach różnych ruchów wspólnot, a więc na przykład ruchu Światło Życie, czy K S M-u, w ramach Katolickich Centrów Pomocy Rodzinie i tak dalej. I owocem tych dyskusji będą uwagi, które posłużą przygotowaniu końcowego projektu dekretów i uchwał synodalnych. I trzeci etap to już będzie dyskusja nad tymi projektami. Jeśli one zostaną przyjęte, to ten cały zbiór będzie później promulgowany i wejdzie w życie. Jak powiedziałem, to jest okres trzech lat, może się przedłużyć. Miejmy nadzieję, że tak się nie stanie, ale jest to przede wszystkim czas łaski. Łaski. Ja czuję to, że Pan Bóg nam błogosławi, że Pan Bóg nas prowadzi, zbliża nas do siebie i zbliża nas w, we wspólnocie jednych do drugich. Mam nadzieję, że to już jest jeden z owoców tego synodu, a tych owoców będzie znacznie więcej. Z niedzielą związany jestem od dziecka i cieszę się, że jest obecna w życiu diecezji i cieszę się też, że zrelacjonowała inaugurację synodu i deklaruje swoją pomoc. Kiedy patrzę się wstecz, sięgam pamięcią czasów biskupa Jasińskiego, który później został biskupem łódzkim, a więc to są lata dwudzieste, trzydzieste, to w Sandomierzu wychodziły cztery gazety. Proszę zobaczyć, cztery gazety. Jaka była siła wtedy w tej diecezji? Ale było też wiele problemów i te problemy i ideologiczne, i polityczne, i społeczne były rozwiązywane przy pomocy mediów katolickich. Ówczesny biskup czy biskupi zdawali sobie sprawy z tego, sprawę z tego, jak wielką pomocą i jak wielką rolę odgrywają media katolickie. Myślę, że powinniśmy być zawsze wdzięczni wszystkim, którzy tworzą niedzielę i którzy dalej będą nas wspierali w tym wspaniałym dziele. Jak mówiłem przy okazji jubileuszu niedzieli, wasz tygodnik, nasz tygodnik również, jest takim oknem, przez które my patrzymy na świat, ale i również świat patrzy na nas. I za to chcę dzisiaj podziękować.